Dwudniowe zawody w Centralnej Szkole Państwowej Straży Pożarnej składały się z czterech konkurencji. Pożarniczy tor przeszkód na 100 metrów, wspinanie przy użyciu drabiny hakowej, sztafeta pożarnicza 4 razy 100 metrów oraz pożarnicze ćwiczenie bojowe.
Sporty pożarnicze mają to do siebie, że nie ma konkretnych faworytów. Po prostu jeżeli jest wytrenowanie odpowiednie, odpowiednie przygotowanie, to potem za tym idą wyniki.
Staramy się być gościnni, jeżeli chodzi o nasze podejście do wszystkich drużyn reprezentacji krajowych i zagranicznych, które przyjechały, ale już jeżeli chodzi o wynik, no to to jest sport. Chcemy być najlepsi, chcemy wygrać.
Tytułu bronią druhowie z województwa mazowieckiego.
Ten poziom zawodów jest co roku bardzo wysoki, także tutaj nie można powiedzieć, że ktoś jest absolutnym faworytem, pewniakiem do medalu. Nie, to zawsze co roku niesie za sobą wiele niespodzianek, bo tutaj o końcowym zwycięstwie decydują zawsze ułamki sekund.
Ktoś może zapytać, jak zawody sportowe mogą się przekładać na wyjazdy do różnych zdarzeń.
Ten aspekt sprawności naszej fizycznej, odporności psychicznej jest widoczny, dlatego, bo nie będę ukrywał, potem się to przekłada właśnie na zdarzenia rzeczywiste. Niektóre elementy są tutaj wykorzystywane, także myślę, że ten sport pożarniczy odpowiada temu, co robimy w rzeczywistości przy naszych akcjach ratowniczych.
Sport sportem, oczywiście wyłonimy najlepszych z najlepszych z poszczególnych województw i szkół, ale to jest też miejsce, gdzie podczas tych dwudniowych zawodów wymieniamy się swoimi doświadczeniami. Tutaj spotykamy się jako strażacy ze wszystkich województw. Te działania są na pozór podobne, ale są też bardzo różne dla danych rejonów naszego kraju.
Ja się bardzo cieszę, że sprawność Straży Pożarnej jest tak wysoka. Przecież ich zawód wymaga tego, aby być wysportowanym, a tu tylko potwierdzają swoje warunki fizyczne. Jest to zawód, który się cieszy bardzo wielkim poparciem społecznym, no i sprawność musi być.
Tuż po poszczególnych konkurencjach druhów sportowców pytaliśmy, jak poszło, czy są zadowoleni z siebie?
Jak na te zawody tutaj bardzo dobrze, bo widać po wynikach, że jesteśmy w czołówce, tak myślę po pierwszej serii, także cieszymy się jako drużyna i życzymy dalej sukcesów w reszcie.
Jak poszło synowi dobrze? Mama zadowolona?
No, Nie za bardzo.
Pierwszym tak nie za bardzo.
Mogło być lepiej.
Pierwszy bieg pobiegłem na zaliczenie, w drugim na pewno powalczę o lepszy rezultat. Myślę, że forma jest, trochę trenowałem i do przodu. No.